Cześć, nazywam się Malwina Faliszewska i witam Cię w dzisiejszym odcinku. Tym razem opowiem Ci o talentach Gallupa. Wiem, że temat talentów Gallupa jest coraz bardziej popularny i wiele osób zastanawia się, czy wykonać taki test oraz jak się go wykonuje oraz na czym polega cała metoda. Tak więc dzisiaj odkryję przed Tobą tajniki talentów Gallupa jako certyfikowany coach mocnych stron Instytutu Gallupa. No to zaczynamy. Co to jest test Gallupa? Pewnie nieraz słyszałeś, słyszałaś taką nazwę, test Gallupa. Tak naprawdę jest to potoczna nazwa na badanie, które nazywa się CliftonStrengths. Zostało nazwane od nazwiska twórcy talentów Gallupa, Dona Cliftona, który był jednym z prekursorów psychologii pozytywnej. I to właśnie Don Clifton, kiedy zaczął interesować się psychologią i rozpoczął naukę, zadał sobie pytanie, co by się stało, gdybyśmy zamiast wciąż poprawiać to, co w ludziach niedoskonałe, skupili się na tym, co w ludziach dobre. I tak właśnie rozpoczęła się koncepcja talentów Gallupa, które dzisiaj właśnie znacie jako, poten-, jako potocznie zwany test Gallupa. Na czym to polega? Tak więc w ramach wszystkich badań, które Don Clifton i później Instytut Gallupa przeprowadzili, okazało się, że jest tak zwane trzydzieści cztery talenty, czyli trzydzieści cztery wzorce zachowań, a w zasadzie wzorce zachowania, myślenia i em, odczuwania, które mogą być produktywnie wykorzystane, bo tak właśnie nazywa się talent. Przebadano ponad dwadzieścia tysięcy menedżerów na całym świecie i e, właśnie na, na bazie tych, e, tych badań i tego, co czyni ludzi, mm, co sprawia, że osiągają sukces, e, odkryto tak zwane talenty. Jest ich trzydzieści cztery i zostały one podzielone na e, cztery domeny. E, przy czym, tak jak wspomniałam, talent to nie jest talent rozumiany tak, jak my zwykle to rozumiemy w języku naszym polskim, czyli na przykład talent muzyczny czy talent humanistyczny, ale jak jeżeli widziałaś, widziałeś ten, ten profil talentów Gallupa, czy jakikolwiek raport, czy zapoznawałaś się z nazwami, to na pewno zauważyłaś, że te nazwy są takie dosyć specyficzne, na przykład maximizer albo relator, czyli bliskość po polsku, czy elastyczność, więc chodzi o to, jakie mamy predyspozycje tak naprawdę i test Gallupa pomaga nam te predyspozycje odkryć, a następnie w ramach pracy i dzięki raportom, które otrzymujesz, będziesz mogła albo mógł się dowiedzieć, jak pracować z tymi talentami, aby rozwijać je na mocne strony.
Tak jak wspomniałam, są cztery domeny talentów. Pierwsza z nich to domena wywierania wpływu, czyli domena osób, które jeżeli posiadają te talenty, to są osoby, które nie boją się mówić, które zabierają głos, które chętnie, które często są widoczne, roztaczają taką energię wokół siebie i oddają ją często na zewnątrz. Kolejna domena to domena wykonywania, czyli osoby obdarzone tymi talentami sprawiają, że rzeczy się dzieją, że doprowadzają rzeczy do końca. Jest też domena budowania relacji, gdzie to właśnie inni ludzie, człowiek jest w centrum tych talentów, oraz domena strategicznego myślenia, która odpowiada nam na to, w jaki sposób procesujesz informacje, w jaki sposób je przetwarzasz, no i oczywiście zazwyczaj wychodzi z tego coś dobrego. Jeszcze raz przypomnę, czym jest talent. Talent według Instytutu Gallupa jest to naturalny wzorzec myślenia, działania i odczuwania, który może być wykorzystany w bardzo produktywny sposób. Natomiast talent to nie jest to samo, co mocna strona według koncepcji Instytutu Gallupa. Aby talent stał się mocną stroną, należy włożyć w niego jakiś wysiłek, należy zainwestować. Czyli taka gallupowa matematyka przedstawia się w ten sposób, że talent razy inwestycja równa się mocna strona. I pozwól, że wytłumaczę Ci to na przykładzie. Wyobraź sobie, że talent, że ktoś ma talent w skali od jeden do pięciu, gdzie jeden oznacza brak talentu, a pięć to taki naprawdę duży potencjał i talent. I wyobraź sobie teraz inwestycję, czyli którą też pokażę jako od jeden, gdzie mała inwestycja i pięć naprawdę duży wysiłek. I teraz zobacz, jak to działa. Jeżeli weźmiesz kogoś, kto ma talent na poziomie pięć, tak, czyli naprawdę dużą predyspozycję, ogromny talent do czegoś i pomnożysz to przez taki średni wysiłek, czyli powiedzmy trzy, no to wynik będziesz miała piętnaście. Ale jeżeli na przykład weźmiesz osobę o tym samym poziomie talentu, czyli znowu dużym talencie i pomnożysz ten wynik razy pięć, czyli naprawdę włożysz dużo wysiłku, to wynik już jest dwadzieścia pięć. A co dzieje się w przypadku, kiedy często z takiego tradycyjnego modelu rozwoju mamy taką pokusę, żeby właśnie inwestować w nasze słabe strony, no bo wtedy możemy osiągnąć super rezultaty. No to znowu, patrząc na takie matematyczne równanie, jak to wyglądało. Weźmy kogoś o talencie, o, w zasadzie kogoś, kto nie ma talentu do czegoś, ale usilnie się stara, żeby osiągnąć jakieś dobre rezultaty i ma talent na poziomie jeden. Zauważ, że nawet przy maksymalnym wysiłku, czyli pięć, ten wynik, no to będzie nadal tylko pięć. I teraz jak można porównać kogoś, kto ma talent naprawdę do czegoś i predyspozycję na poziomie cztery czy pięć, do kogoś, kto nie ma tego talentu, nie ma tej predyspozycji? Ten wynik po prostu nigdy nie będzie nawet porównywalny. Także zobacz, że nawet osoba, która ma taki przeciętny talent, powiedzmy na poziomie trzy czy cztery, już kiedy mm, po prostu pomnoży go przez jakiś wysiłek, to i tak ta liczba wyjdzie dużo większa niż w przypadku osoby, która tego talentu Nie ma. Co daje w ogóle takie przeprowadzenie te, testu Gallupa, czyli wykonanie badania i odkrycie swoich mocnych stron? Bo to jest często takie pytanie, które się pojawia. No dobrze, to zrobię ten test i co się stanie? Moja praktyka coacha mocnych stron pokazuje, że naprawdę wykonanie tego testu przez osoby, które na przykład nie dostrzegały wcześniej swoich stron, mocnych stron albo po prostu są zainteresowane rozwojem osobistym, to jest takie ogromnie ciekawe doświadczenie i często te osoby po omówieniu tego testu i po przeczytaniu swoich wyników mają tak zwane momenty aha. To jest ten taki moment, kiedy oni myślą: aha, ja wreszcie rozumiem siebie, ja wreszcie wiem, dlaczego y, na przykład zawsze w swoim życiu potrzebowałem bardziej tego czy tego, albo że zachowywałam się w taki, a nie inny sposób, a ktoś inny chciał, żebym robiła coś inaczej i to nigdy nie było zgodne z moją naturą. Czyli można powiedzieć, że wykonanie tego testu daje nam taką ogromną wiedzę o sobie. To jest też takie bardzo motywujące, dlatego że wyobraź sobie nagle, że czujesz się, myślisz sobie, że jesteś osobą może, która nie ma żadnych talentów, albo tak do tej pory o sobie myślałaś, a okazuje się, że masz talenty, że one są nazwane i y, dostajesz swój raport, wiesz, że jesteś osobą wyjątkową. A jesteś osobą wyjątkową, bo wyobraź sobie, że tylko pierwszych pięć talentów w takiej samej kolejności zdarza się z prawdopodobieństwem raz na trzydzieści trzy miliony. To pokazuje, jak niezwykle unikalną jest każda osoba, czyli tych kombinacji talentów jest tak dużo. Więc możesz pomyśleć w zasadzie, że prawie jesteś jedyna, jedyny w Polsce, jeżeli właśnie e, odkryjesz te swoje talenty. Kolejnym pytaniem, które też pojawia się często, jeżeli, kiedy rozmawiam z osobami, to co chcą wiedzieć, to jaki test wykonać, bo, albo jakie są w ogóle możliwości, bo Instytut Gallupa przewidział dwie możliwości, czyli albo wykonujemy tak zwany test podstawowy, top pięć, czyli w wyniku którego otrzymujemy wiedzę na temat swoich pierwszych pięciu dominujących talentów, albo też możemy zrobić pełny profil, który pokazuje nam pełne trzydzieści cztery talenty, gdzie widzimy, jak one kolejno się układają. Oraz możemy też zobaczyć, co jest na samym końcu, jakie talenty jeszcze poniżej piątki są, bo to ma znaczenie. Czyli pierwsza piątka to są takie najbardziej nasze dominujące talenty, ale to nie jest pełnia wiedzy o nas, dlatego top pięć jest dobre na początek, kiedy dopiero może zaczynasz w ogóle przygodę z rozwojem osobistym, natomiast w pewnym momencie po wykonaniu top pięć czasami brakuje tej dodatkowej wiedzy, więc warto rozszerzyć to badanie albo wykonać od razu pełny profil. Bo tak naprawdę my na co dzień działamy w oparciu o nasze Około dziesięciu pierwszych talentów, to jest bardzo indywidualna sprawa, czasami jest to osiem pierwszych, czasami nawet do dwunastu w rzadkich przypadkach, ale około dziesięć pierwszych talentów jest takimi dominującymi talentami, które warto poznać, warto rozwijać, bo właśnie na nich powinniśmy budować nasz sukces, nasze cele i to, jakie osiągamy, powinniśmy właśnie robić w oparciu o te talenty. Jak wygląda w ogóle takie omówienie i co uzyskujesz w wyniku wykonania tych dwóch profili? Przy top pięć, tak jak powiedziałam, otrzymujesz pięć pierwszych talentów i e, otrzymujesz taki podstawowy raport. Co to znaczy podstawowy? To znaczy, że on e, zawiera opisy talentów po polsku, natomiast takie ogólne opisy, natomiast on nie zawiera, nie bierze pod uwagę dynamiki talentów, czyli tego, jak poszczególne talenty ze sobą e, współdziałają, jak na siebie oddziaływują. Także tutaj będzie taki bardzo podstawowy podstawowy raport, ale już na nim można pracować i też możesz się również, możesz pracować samodzielnie, ale też warto wybrać się do certyfikowanego coacha mocnych stron na taką sesję omawiającą. Drugi raport, czyli ten profil trzydziestu czterech talentów, no daje już Ci o wiele większe możliwości pracy i też takiej większej samoświadomości, ponieważ e, zawiera e, już bardzo spersonalizowany raport i tutaj to, to co jest ważne. Raport spersonalizowany jest raportem, który otrzymujesz tylko i wyłącznie w języku angielskim. W przypadku top pięć raport otrzymujesz albo po polsku, albo po angielsku. Możesz sobie zdecydować i nawet zmienić języki. W przypadku trzydziestu czterech talentów dostajesz też taki podstawowy raport po polsku, natomiast ten duży, spersonalizowany raport jest w języku angielskim. I co w tym raporcie? W każdym raporcie dostajesz opis szczegółowy właśnie każdego ze swoich dominujących talentów, czyli pięć pierwszych i, i jeszcze do dziesięciu troszkę węższe opisy, ale również tam są. Otrzymujesz tam informację, w jaki sposób możesz rozwijać każdy talent, czyli co robić, aby talent przekuwać w mocną stronę. I otrzymujesz także informacje o tak zwanych potencjalnych blind spots, czyli co to jest blind spot? To jest taki, taka ciemna strona talentu, czyli coś, co może powodować, że jeżeli masz niedojrzały talent, on jest niedobrze zarządzany, nieuświadomiony, to czasami pewne aspekty tego talentu mogą powodować, że, że z jakiegoś powodu ten talent czasami Ci przeszkadza albo innym ludziom może przeszkadzać, jeżeli nie potrafisz tym dobrze zarządzić. I tutaj dam Ci przykład, żeby to dobrze zrozumieć. Wyobraź sobie, jest taki talent, który nazywa się Achiever, jest to talent osiąganie i osoby z tym talentem to są osoby, które uwielbiają kończyć i to są bardzo zdeterminowane osoby, które każdy dzień kończą z takim poczuciem, że ich dzień był pełny, że wykonali zadania. Po prostu często nie mogą położyć się spać, jeżeli coś na ich liście nie jest odhaczone.
I jeżeli taka osoba na przykład współpracuje z innymi, nie ma takiej świadomości, to po pierwsze może wywierać zbyt dużą presję na innych, że oni też tak samo powinni kończyć wszystko tego samego dnia i, i może to być na przykład, jeżeli to jest szef i nie, nie ma uświadomionych, nie ma uświadomionej tej cechy w sobie, no to na przykład może powodować, że wpadać w pracoholizm albo stresować i powodować trochę nieprzyjemny, nieprzyjemny nastrój w zespole tym. Ale oczywiście to jest tylko potencjalna rzecz, to się może zdarzyć. Na przykład przy osobach z talentem adaptability, czyli elastyczności, takim potencjalnym blind spotem może być to, że ponieważ te osoby żyją tu i teraz i przede wszystkim interesuje ich teraźniejszość, to czasami na przykład mogą mieć problem albo wyzwanie z planowaniem albo realizacją długoterminowych celów. Natomiast świetnie warto znać ten, ten talent i świetnie ten rap-, raport pokazuje Ci taki potencjalny blind spot i dzięki temu możesz wiedzieć, w jaki sposób go ominąć albo pracować w taki sposób, żeby nie przeszkadzał Ci, żeby ten blind spot nie był tak zwaną kulą u nogi. I tutaj jeszcze ważna sprawa, bo mm, mówimy o tym, że talenty, mm, rozwi-, że, że rozwijamy talenty i powinniśmy się koncentrować na tych y, mocnych stronach, czyli głównie na tej pierwszej dziesiątce. A co w takim razie ze słabościami? Instytut Gallupa słabość definiuj-, definiuje jako coś, co stoi nam na drodze do naszego sukcesu. Czyli to niekoniecznie muszą być te rzeczy, które masz na końcu swojego raportu, bo te pięć ostatnich talentów, o nich mówimy tak zwane, że to są tak zwane lesser themes, czyli słabsze talenty i one właśnie, mm, o nich można powiedzieć, że to nie jest Twoja natura. Natomiast zawsze może się zdarzyć tak, że potrzebujesz czegoś, co masz na końcu czasami w swojej pracy. Generalnie tak długo, jak te rzeczy, które masz na końcu w swoim raporcie, nie stoją Ci na drodze do, do realizacji Twoich celów, tak długo nie musisz się nimi zajmować. Ale jeżeli w jakiś sposób, e, oczywiście, mm, główna część Twojej pracy polega na realizacji rzeczywiście pracy w oparciu o Twoje talenty, a mm, czasami potrzeba Ci na przykład czegoś, co masz na końcu, typu na przykład nie jesteś analityczny, bo masz to na końcu, ale co jakiś czas potrzebujesz przeanalizować jakiś raport, czy pracujesz w dziale, gdzie musisz też zarządzać na przykład finansami albo coś zaplanować, ale nie masz tego w swojej dziesiątce, to albo po pierwsze trzeba wiedzieć, że to jest Twoja słabsza y, strona, to nie jest Twoja natura, więc możesz na przykład zatrudniać osoby albo współpracować z osobami, które mają ten talent i tym się posiłkować, zamiast frustrować siebie, że Ty tego nie potrafisz, bo dla kogoś to będzie tak naprawdę pięć minut albo praca na przysłowiowym kolanie, jeżeli ma to w swoich dominujących talentach, a dla Ciebie to będzie udręka i coś, co będzie powodować jakąś Twoją frustrację. Więc tutaj e, duża świadomość i, i ten raport daje Ci taką pełnię wiedzy o Tobie.
No dobrze, masz już swoje talenty, to teraz pytanie, jak pracuje się w ogóle z tymi talentami i e, co możesz zyskać i czy w ogóle warto wybrać się na e, sesję indywidualną do coacha mocnych stron. To może zacznę od tego, e, jakie są etapy pracy z talentami. Pierwszy etap pracy to mm, nazywa się Name It, czyli nazwij to. Jeżeli otrzymujesz swój raport, to w pierwszej kolejności ważne, żebyś, żeby zapoznać się z tym, jak, co kryje się pod nazwą konkretnego talentu i jakby umieć to nazwać swoimi słowami. I to jest ten etap, kiedy Ty poznajesz talent, co się kryje pod, pod konkretnymi nazwami. Drugi etap to tak zwany claim it, czyli doceń to, uznaj, uznaj ten talent w sobie. Chodzi o to, żebyś, żeby zrozumieć, jak dany talent w Tobie pracuje, bo jeden talent może trochę inaczej pracować u jednej osoby i trochę inaczej u drugiej. Tak jak wspominałam na początku, talenty są dynamiczne, to znaczy, że one, że to ma znaczenie, że mm, są otoczone innymi talentami, czyli wpływają na siebie wzajemnie. I tutaj w ramach tego etapu Claim It poznajesz przede wszystkim, kiedy ten talent w Tobie pracuje, kiedy Ty go używasz, jak on się wyraża w Twoim życiu, w Twojej pracy. I to jest taki bardzo ważny etap, kiedy tutaj dajesz, dostajesz taką konkretną wiedzę na swój temat. I trzeci etap, do którego wszyscy powinni dążyć, jeżeli chcą rozwijać swoje talenty i, i pracować w oparciu o nie, to jest tak zwany etap aim it, czyli można by to przetłumaczyć jako wyceluj, zaplanuj. Chodzi o to, żeby teraz nauczyć się, jak te talenty, które już znasz, rozumiesz i wiesz, jak pracują w tobie, jak je wykorzystać do realizacji swoich celów, jak je świadomie wykorzystać, jak zaprzęgać swoje talenty właśnie do tego, żeby one Ciebie wspierały. I to jest ten trzeci etap i tak naprawdę praca z talentami myślę, że nigdy się nie kończy. Początek jej to właśnie zrobienie testu, poznanie, e, poznanie swoich talentów, a tak naprawdę później e, rozwijasz te talenty w trakcie swojego życia. I to jest piękne, bo ta przygoda nigdy się nie kończy. No i teraz, czy warto pracować samodzielnie, czy warto pracować z coachem mocnych stron? Ja podpowiem tutaj bardzo jednoznacznie, że oczywiście możesz próbować pracować samodzielnie, tak samo jak możesz robić trening samodzielnie, a możesz też iść do trenera, który pierwszy raz pokaże Ci, jak prawidłowo wykonywać ćwiczenia. I podobnie jest z coachem mocnych stron Instytutu Gallupa, który jest tą osobą, która pokaże Ci i wytłumaczy przede wszystkim, jak ten raport dobrze czytać, jak ten, wspólnie odkryjecie, jak ten talent konkretnie pracuje w Tobie, jak konkretne talenty ze sobą współgrają i współdziałają. Mam też takie doświadczenia i to różnie bywa, że czasami klienci po otrzymaniu swojego raportu w pierwszej chwili, to są takie różne reakcje. W pierwszej chwili myślą, wow, to całe ja, cała ja i to jest właśnie o mnie.
Prawda, ale też czasami potrzebują te, tej dodatkowej wiedzy, żeby zrozumieć, no, co dalej z tym robić, jak to rozwijać. A zdarza się, że czasami nie są pewni, są tacy skonsternowani, nie do końca rozumieją, co kryje się pod tymi nazwami, bo tak jak wspominałam, jeżeli zrobisz top pięć i dostaniesz tylko te opisy bardzo podstawowe, to one są bardzo ogólne i czasami mogą nie brać pod uwagę właśnie Twojej specyfiki. Dlatego tutaj rozmowa z coachem mocnych stron jest naprawdę ogromnym takim, takim wsparciem i myślę, że jeżeli myślisz o tym, żeby pracować profesjonalnie ze swoimi talentami i zająć się tym tak naprawdę na, na poważnie, to warto zainwestować w taką półtora godzinną sesję, podczas której omówicie konkretnie Twój przypadek, kiedy to dowiesz się właśnie, jak z talentami swoimi pracować. I myślę, że wielu klientów przychodziło do mnie nawet po tym, że mieli talenty zrobione, nie wiem, dwa lata wcześniej, rok wcześniej, próbowali pracować sam, samodzielnie, ale jednak nic nie daje takiego indywidualnego podejścia, jak taki spersonalizowany coaching mocnych stron. Ile kosztuje wykonanie badania Gallupa i jak możesz to zrobić? Badanie możesz wykonać poprzez stronę w w w kropka gallup kropka com, gdzie możesz kupić samodzielnie dostęp do swoich talentów, ale możesz to też zrobić poprzez na przykład mój sklep, kiedy, gdzie możesz zajrzeć, kupić ten pakiet, który Cię interesuje, a ja wyślę do Ciebie zaproszenie do badania wraz z instrukcją, jak do tego badania się przygotować, czyli na przykład, że potrzebne Ci jest spokojne miejsce, jak to badanie będzie przebiegać i to wszystko przekazuję w swojej instrukcji do Ciebie. Także możesz wybrać, tak jak powiedziałam, top pięć albo pełny profil trzydziestu czterech talentów. I jak kształtują się ceny? Cena pierwszej piątki to jest około stu paru złotych, natomiast cena badania pełnego, pełnego profilu to jest ponad dwieście pięćdziesiąt złotych. I możesz to badanie wykonać. Myślę, że warto zainwestować w ten większy profil, jeżeli rzeczywiście myślisz o tym poważnie. Jeżeli masz zrobiony tylko raport top pięć, a chciałbyś albo chciałabyś dowiedzieć się więcej o swoich, o swoich pozostałych talentach, jest taka opcja, żeby wykonać upgrade. Upgrade, czyli rozwinąć to, co już masz i pokazać resztę talentów. I nie musisz tutaj wykonywać testu od początku, tylko dostajesz specjalny kod, który wpisujesz w swoim profilu i wówczas natychmiast w zasadzie otrzymujesz wyniki do swojego profilu. Mam nadzieję, że zachęciłam Cię do wykonania testu Gallupa i spojrzenia na siebie właśnie przez pryzmat mocnych stron. Spojrzenia na siebie przez pryzmat rozwoju w oparciu o mocne strony, który przede wszystkim polega na tym, że Odkrywasz swoje talenty i inwestujesz właśnie w te talenty, a słabymi stronami tylko zarządzasz. Jest to zupełnie inne podejście niż to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni i do którego mm, przystosowaliśmy się w ramach naszego, naszego systemu edukacji, który to e, mówi nam raczej, że pozostaw swoje mocne strony na takim poziomie, jak są, nie zajmuj się tym, a w zasadzie zajmuj się tylko tym, aby, aby poprawiać to, co w tobie, to, co w tobie niedoskonałe, bo, bo w tym jest jakby największa wartość. Ja myślę, że większa wartość jest w pracy w oparciu o mocne strony i do tego Cię bardzo serdecznie zachęcam. Jeżeli ten odcinek wydał Ci się ciekawy, pamiętaj, że możesz zasubskrybować mój kanał. Możesz też udostępnić ten film osobom, które uznasz, o których wiesz, że chciałyby dowiedzieć się więcej o talentach Gallupa. Zapraszam Cię do oglądania innych moich odcinków oraz odwiedzenia mojego profilu na Instagramie Sięgaj po więcej albo na Facebooku Malwina Faliszewska Sięgaj po więcej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.